A ty czekasz na zaręczyny od Pedro?
Ja zawsze sobie tak żartuję, że o Pedro, kiedy wiesz, zawsze sobie tak jakieś tam mu takie wbijam te, ale on... Ja wiem, że on dobrze będzie wiedział, kiedy jest ten moment. I on sam chce, bo ja na przykład mam takie coś, że gdyby mi się teraz oświadczył, to bym przyjęła, bo ja na tyle go kocham i to jest osoba, bo wiesz, ja nigdy nie byłam wcześniej w związku, bo nigdy nie dopuszczałam żadnych do siebie osób, bo wiesz, jak były takie jakieś związki, nie wiem, w podstawówce, w gimnazjum, takie dziecięce związki, że tak powiem, to ja nigdy w takich praktycznie, ja byłam raz w takim związku, ale to było 2 dni, ale to wiesz, to... <laughs> A tak to ja nigdy nie chciałam być osobą, której nie kocham, a tutaj faktycznie go pokochałam i to jest pierwsza osoba, którą tak naprawdę kocham szczerze, więc wydaje mi się, że gdyby mi się teraz oświadczył, to bym przyjęła, ale wiem, że to nie jest jeszcze ten moment po prostu. Jesteśmy bardzo młodzi, jesteśmy rok dopiero, może aż, no, wydaje mi się, że dopiero, żeby się oświadczać. Także na razie nie myślę o tym, tylko mu czasem tak żartuję sobie trochę.